Zgłasza się Joe Green ze stacji 9942. Zdaje się, że możemy ją otworzyć. Zabieram skład z powrotem. Co się dzieje?
Tajemnica zaginięć.
Martin Tajemniczy.
Cześć, Diana!
Cześć, Hunter.
Zaniosę ci te książki.
Ale te...
Żadne ale. Ty mi pokazałaś kampus dziś rano, więc ja mogę ponieść twoje książki.
Wiesz co, Hunter? Właściwie to próbowałam włożyć książki do szafki.
O, w takim razie cię zostawię, zanim jeszcze bardziej narozrabiam. Jesteśmy umówieni o 4:00, nie?
Będę, choćby świat się walił.
Co się dzieje, Diana? Głupio wyglądasz.
Nie wyglądam głupio, Martin. Jestem rozbawiona. Hunter Barrington właśnie mnie rozśmieszył.
<laughs> Ten nowy? No przestań. On tu jest raptem ile? 4 godziny? Co ty o nim wiesz?
A co mam wiedzieć? Jest mądry, ładny, wesoły i umówiliśmy się.
Co? A dokąd idziecie?
Do biblioteki.
<laughs> Naiwniaczka, dałaś się nabrać na pomoc w odrabianiu lekcji.
O, wcale, że nie, Martin. Widziałam, jak rozwiązywał równania. I kto wie? Może to on będzie mi pomagał?
A? A? To centrum.
Ciekawe, skąd jest sygnał.
<laughs>
A.
Dzięki, Japa, chyba.
Martin Tajemniczy, witaj. Diana Lombard, witaj. Japa Jaskiniowiec, witaj.
Siema!
Cześć, Billy.
Cześć, Billy.
Ej, Martin, jakieś wieści z pola podrywu? Jakieś nowe liczby? Złamane serca?
Wiesz, chwilowo odłożyłem na bok uganianie się za szczęściem, by chronić Dianę przed totalnym idiotą.
O!
Hunter nie jest idiotą. To człowiek renesansu. Doskonała mieszanka siły, piękna i mądrości.
Co ty? Udowodnij to! Udowodnij, że ten tempol nie wykorzystuje cię, bo jesteś dobra z matmy.
Chcesz tego? Świetnie. Poproszę Billy'ego, żeby go sprawdził. Wtedy się przekonasz, że Hunter to geniusz i będziesz musiał to odszczekać.
Dzień doberek.
Dzień dobry, agenci.
Mamy?
Przedstawiam wam mojego klona, Mama 2. Dzięki niej będę mogła być w dwóch miejscach w tym samym czasie. Witam. Oto wasze zadanie. Udacie się dziś do Bostonu na śledztwo w sprawie zniknięcia składu metra i maszynisty Joe'ego Greena. Jego ostatni komunikat radiowy zakończył się krzykiem. Nie mamy żadnych tropów.
Może to zwyczajne porwanie.
O tak, bo porwanie całego składu pociągu to pestka.
Dobra, geniuszu. Jaką masz teorię?
Pociąg jechał sobie po torach, które były mokre. Nagle wpadł w poślizg, przyspieszył i poleciał. Wtem bum! Przekroczył prędkość dźwięku i wpadł w czwarty wymiar.
Boston! Już, Martinie Tajemniczy!
Cześć ludzie, jestem Martin Tajemniczy, tajny agent do zadań specjalnych. Czyli skład wjechał do tunelu i wtedy zniknął?
Dokładnie tak.
Brzmi trochę dziwnie. Czy coś podobnego zdarzyło się wcześniej?
W ciągu ostatnich lat zniknęło kilku pracowników.
Może zwyczajnie rzucili pracę?
Tak twierdziła dyrekcja, ale po zniknięciu całej Eloise raczej w to wątpię.
Jaka znowu Eloise zniknęła?
Zaraz. Halo? Tak, już tam jadę. Mamy awarię. Zobaczymy się później.
O, ekstra. I to w takim momencie. Ej, a wy dokąd idziecie?
Poszukać śladów. Coś mi podpowiada, że nie znajdziemy ich na tym nudnym peronie.
Ale nie możemy tak wejść do ciemnego tunelu! Musimy opracować plan!
Martin? Japa? Czekajcie na mnie! Chłopaki, jesteście tu? Ugh.
Diana! Diana, pomóż mi!
Martin, co się stało?
Diana, pomóż mi odrobić lekcję!
O, ale z ciebie durny smarkacz!
Ej!
Diana, spoko?
Ach, jasne, że tak, ale te głupie tory są rozwalone.
Bo się stopiły. Patrzcie, tu jest jakiś osad.
Niezbędnik szpiega włączony. Wybór, skanowanie śluzu. Analiza danych. Próbka popiół wulkaniczny. Wstępne datowanie, okres prekambryjski.
O rety! Wiecie, co to znaczy? Że w tym miejscu był prekambryjski wybuch.
Prekambryjski wybuch to już lekka przesada, nie sądzisz?
O?
Japa nie lubi.
Martin też tego nie lubi. Uciekamy! Ludzie, żyjecie?
Żyjemy, tylko gdzie? Byłam w Bostonie, a teraz jestem... Kto to wie?
A?
Dobra, nad nami widzę trzy chore księżyce. To chyba zły znak.
Billy! Billy, czy mnie słyszysz? Straciliśmy zasięg.
O, świetnie! Nie dość, że zgubiliśmy się w kosmosie, to jeszcze nie mogę spytać o Huntera.
Diano Lombard, nie mogę uwierzyć, że w takiej chwili chłopcy ci w głowie.
O, patrzcie.
Przynajmniej wiemy, kim była Eloise.
Patrzcie na te rzeczy, to niesamowite.
Zostały wessane przez ten sam portal, co my.
Zdjęcie.
Plakietka maszynisty Joe'ego Greena. To znaczy, że był tutaj.
Ciekawe tylko, gdzie jest teraz.
Dzień dobry i witam. Ja jestem pani Appleby.
Oj, miło panią widzieć.
Tak, już się baliśmy, że jesteśmy tu jedyni. A gdzie to my jesteśmy?
Później wam powiem. Najpierw was nakarmię. Na pewno umieracie z głodu po takiej podróży.
Mam nadzieję, że jesteście głodni. Żona jest najlepszą kucharką w okolicy.
Okolicy?
Moja potrawa pokazowa. Pieczeń, słodkie ziemniaki i groszek. Czyj brzuszek jest najbardziej głodny?
Japy brzuszek.
A w jakiej okolicy właściwie? Chciałabym się dowiedzieć, gdzie wylądowaliśmy.
Ta pieczeń jest taka pyszna, Martin, dzięki tajnym składnikom.
Co ty powiesz?
A Martin, może byś tak pomógł? Skup się, Martin. Nie chciałbyś o coś spytać państwa Appleby?
Mam pytanie. Czy mogę się umówić z pana córką?
<laughs> Niestety nie pozwalamy się jej spotykać z chłopcami. Ona ma dopiero 16 lat.
No, dość tego gadania przy stole. Od teraz otwieramy buzię tylko do jedzenia. Kochani, smacznego.
Martin!
Co?
Japa! Wstawaj!
Co?
Śpimy od wielu godzin w tym dziwacznie odjechanym miejscu.
Ale skąd się tu wzięliśmy? Znaczy, ostatnie co pamiętam to flirtowanie z Marsią przy pieczeni.
Pieczeń.
Mam przeczucie, że ta nasza długaśna drzemka ma coś wspólnego z tajemnymi składnikami pani Appleby. No pośpieszcie się, musimy się zmywać!
Dobra, dobra, nie wpadaj w panikę. Najpierw rozejrzymy się trochę. Może uda się coś wywęszyć.
Japa widzi Marsię.
O?
Na pamiątkę 16. urodzin. W tym zdjęciu jest chyba coś bardzo dziwacznego.
Martin, tu jest data 62, a to znaczy, że Marcia nie postarzała się od 40 lat.
Dobra, słyszałem coś o cudownych kremach, ale to już chyba przesada.
Jej rodzice też się nie zestarzeli. To jakby cała rodzina utknęła w latach 60.
To wyjaśnia ich niechętny stosunek do randek.
Zobaczymy, co jeszcze uda się znaleźć. O? Ej, bilety na pociąg z 62 i to nie na byle jaki pociąg.
Czekaj, zgadnę. Cała rodzina była pasażerami Eloise?
Bingo!
To chyba znowu wybucha ten tunel!
Ratunku! Ratujcie, ludzie!
A, wiecie co? To chyba coś gorszego niż ten tunel. Zamknijmy się!
Jesteśmy zamknięci, ale od zewnątrz!
Ratujcie mnie!
Japa pomoże.
Szybko! Oni uciekają!
Niezbędnik szpiega włączony. Wybór laser.
Świetnie! Najpierw musimy znaleźć tego kolesia.
Myślisz o kolesiu, którego porwali państwo Appleby i ich zboczona córka?
Tamtędy.
A, trop już ostygł. Jesteśmy na skale.
Proszę, nie, proszę!
A teraz znów jest gorący. Idziemy!
Jakoś nie mam specjalnej ochoty skakać do tej ciemnej dziury.
Proszę, nie, nie róbcie tego!
To Joe Green, ten zaginiony maszynista. Ratujmy go!
Martin, czekaj!
Mam nadzieję, że jesteś głodny.
Nie muszę ci mówić, że moja żona jest najlepszą kucharką w okolicy.
Do kogo oni mówią?
Nie wiem i wcale nie chcę tego wiedzieć. A to co?
Zabrzmiało jak nowy prekambryjski wybuch.
To nie wybuch. Pieczeń. Japa za dużo zjadł.
Mamy tu chyba nieproszonych gości.
Świetnie, i co teraz?
Zdaje się, że jedyna droga jest tam.
Tam niczego nie ma. Pusta przestrzeń.
Mam dość! Musimy się wyrwać z tej paranoi!
Niestety to jest niemożliwe. Niewdzięcznych gości takich jak wy trzeba ukarać.
Marcia, czekaj, ja myślałem, że coś nas łączy.
Przemyśl to!
No, no, no. Wasze niegrzeczne zachowanie zdenerwowało Zuka. A my tak się staramy, żeby był szczęśliwy. No cóż, sami tego chcieliście. No, moi kochani, kto zje ciasto?
Ja!
Czy ktoś mi może powiedzieć, co się tu dzieje?
Też chcielibyśmy wiedzieć.
Niezbędnik szpiega włączony. Wybór, zbiór legend.
Według tej legendy Zuk był babilońskim smokiem. Żył przez tysiące lat, karmiąc się siłą życiową ludzi.
To wyjaśnia, czemu wysyłał tych robotników z kolei i pasażerów z Elois.
Elois? Czy to ten pociąg, który zniknął w 62?
Właśnie ten. Prawdopodobnie była w nim rodzina Appleby.
Pewnie ubili interes ze starym Zukiem. On wysyła ofiary przez portal, a oni mu je przyrządzają.
Tak, raz w miesiącu, kiedy te trzy księżyce nachodzą na siebie, smok ma kolację.
Japa, powiedz, że to twój żołądek.
Nie japa, Zuk.
Niezbędnik szpiega włączony. Wybór Turbo Bungee.
No, teraz musimy zniknąć z jadłospisu na kilka minut. Jeśli Zuk nie zje kolacji, podupadnie na siłach. I wtedy koniec balangi. Dawaj, Japa. Teraz pan.
Ach, nic tu po mnie. Ach, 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 ach.
Aha! Diana!
Odczep się ode mnie!
Chcesz coś zeżreć? To żryj to!
Martin!
Trzymam cię!
Chyba nie dam rady!
Wytrzymaj! Tylko kilka sekund! Podnieś drugą rękę i złap mnie za rękaw!
Aj, mam go!
O, o!
Nie!
Martin, nie!
Niezły chwyt.
Miałeś rację, Martin. Bez ludzkiej siły życiowej Zuk rozpadł się na kawałki.
No, nareszcie skończył ze swoim konsumpcyjnym stylem życia.
Doskonała robota. Tak, gratuluję. Zadanie wykonane.
Wszystko szło idealnie, zanim się wmieszaliście!
Może dla ciebie. On być może miał inne zdanie.
Joe Green melduje się na stacji 9942. Chyba możemy znów ją otworzyć.
A teraz chwila, na którą wszyscy czekaliśmy.
Chwila, kiedy Martin będzie odszczekiwał. Ej!
Hunter Barrington, zaraz. Prymus od pierwszej klasy, mistrz rachunków, prawdziwy mózg.
Aha! Wiedziałam! Jest perfekt!
Zaraz, to nie wszystko. Zdaje się, że ma talent w żonglerce. Czyli kiedy go nazwałem błaznem, wiedziałem, co mówię.
Hunter jest dyplomowanym szkolnym błaznem pierwszej klasy? Ach. Zdawało mi się, że on ma dziwną koordynację ruchów.
No, wiesz już, czemu cię rozbawił. Hunter jest po prostu komikiem cyrkowym. Nie bądź taka wymagająca, siostro. Dogadacie się. Hunter pomoże ci żonglować napiętym terminarzem.
<laughs> No proszę, też bywasz zabawny.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka-Medek. Dźwięki i montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Paweł Araszkiewicz. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Mamma Elżbieta Jędrzejewska, Billy Cezary Kwieciński i inni.